Hej, cześć, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie z tej strony Kosmo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, wiem, że wielu z was nie może pobierać modów, bo albo macie słabe komputery, albo nie potraficie tego zrobić, to jest po prostu zrozumiałe, tak się dzieje. Wielu z was też gra na konsoli i tam już niestety nie macie możliwości w ogóle pobierania modów i to jest dużym problemem, bo nie oszukujmy się, ale w Simsach 4 nadal brakuje nam wielu mebli z wielu różnych stylów i custom content i mody właśnie nam to dają. Tego po prostu, czego nam brakuje w Simsach, ale słuchajcie, na amerykańskim i na angielskim YouTubie jest miliony sposobów, jak stworzyć meble z tego, co już mamy w grze. Nowe meble, wiem, że może to być dla was dziwne, ale tak. I ja poglądałem trochę tych filmów i wybrałem takie najciekawsze i najpopularniejsze sposoby, które mogą wam się spodobać i mogą wam się przydać. Więc dzisiaj wam pokażę, jak stworzyć zupełnie coś nowego, nie mając tak naprawdę, zupełnie szczerze to mówię, nie mając żadnych modów i nawet tak naprawdę możecie stworzyć to mając tylko i wyłącznie grę podstawową, czyli samą, samą podstawkę. To jest niesamowite i ja jestem w szoku, więc przejdźmy sobie teraz do gry i już wam pokazuję, co i jak tutaj się będzie działo. Na samym początku jest kilka ważnych kodów, które musicie wpisać i które musicie zapamiętać, ponieważ będą nam w całym tutaj właśnie tym procesie potrzebne. Więc zacznijmy od kodu pierwszego, czyli kodu podstawowego testingcheats on, czyli po prostu kod, który włącza nam możliwość wpisywania dalszych kodów, odpala nam wszystkie kody. Następnie mamy bb.moveobjects, czyli kod, który pozwala nam na dowolne jakby poruszanie obiektów. Klikamy sobie Enter. bb.showliveeditobjects, czyli kod, który umożliwia nam na pokazanie w debugu rzeczy, które znajdują się w mieście, a niekoniecznie właśnie w naszej kategorii rzeczy do budowania i kupowania. bb.showhiddenobjects, czyli właśnie kod, który pokazuje nam wszystkie rzeczy z debuga. I jeszcze na końcu ten kod, słuchajcie, i pamiętajcie, że wszystkie te kody będziecie mieli w opisie u Was. I zacznijmy nad zbudowaniem pierwszej kuchni, która jest nowoczesna. Zobaczycie, jak to wygląda. Ja jestem w szoku, że takie coś w ogóle jest dostępne w grze. Zrobimy sobie to na podstawie takiego, można powiedzieć, kwadratu, coś w tym stylu. Ja tutaj oczywiście dam jakąś zwykłą lampę. O właśnie, proszę Was bardzo. Na razie nie będziemy ustawiać ścian ani innych takich rzeczy, tylko pokażę Wam na podstawie właśnie tego, jak zrobić taką kuchnię nowoczesną. Na samym początku musicie sobie wybrać jakiekolwiek tak naprawdę chcecie szafki. I najlepiej, żeby te szafki były takimi szafkami, w których podoba Wam się góra, bo cały ten dół tutaj, który jest obecny, będzie zasłonięty. Te są dosyć fajne i są jednymi z nowocześniejszych szafek, ale nadal ta góra nie zadowala mnie, także dajcie mi sekundę, ja coś znajdę i zaraz wracam. No dobrze, weźmy sobie może tą szafkę, postawmy sobie je, obojętnie jak tak naprawdę, słuchajcie. Te ściany i tak nie są ważne, nie przywiązujcie sobie na razie do nich uwagi, bo one i tak Będą, albo może w tą stronę to zrobię, bo one i tak jeszcze będą usuwane, ponieważ będziemy musieli zrobić bardzo ważną rzecz. Tutaj będzie lodówka, tutaj będzie kuchenka. Zrobimy to tak, słuchajcie, prowizorycznie dosyć. I teraz musicie poszukać w wyszukiwarce takiej rzeczy jak płótno. I jak sobie znajdziecie, to wybieracie sobie to środkowe płótno i powiększacie je kwadratowym nawiasem na klawiaturze odwróconym brzuszkiem w prawo. Ja bym tak to nazwał. Słuchajcie, zdecydowanie. I jak widzicie tutaj, jak chcę to zrobić, to snapuje się właśnie te płótno do ściany, więc ja nie chcę, żeby to tak wyglądało, więc usuwam sobie w tym momencie ściany, które mogą mi przeszkadzać. Proszę Was bardzo. O, tak to zostawimy i teraz trzymając przycisk Alt możemy sobie tutaj aż podstawić to płótno. Proszę bardzo, mniej więcej musimy sobie wycentrować, żeby było gdzieś tak na środeczku. Proszę bardzo, pamiętajcie, że jeżeli trzymacie przycisk Alt i w ogóle możecie manewrować w ten sposób, to musicie mieć w opcjach gry włączoną kamerę z The Sims 3, bo to jest bardzo ważne, żeby móc trzymać rzeczy na alcie z kodem bb.moveobjects on. Następnie znowu kwadratowym nawiasem odwróconym brzuszkiem w prawo powiększamy kolejny obiekt. Oczywiście, no wiecie, standardowo nie będzie to jakoś mega idealnie zrobione, nie oszukujmy się. Natomiast wygląda to już dosyć ciekawiej. Chodzi mi o to, że nie będzie idealnie można ustawić tych płyt właśnie płótna, tak jakby, chyba rozumiecie, o co mi chodzi. Dalej wsadzamy tutaj też to, żeby mniej więcej odstęp był taki sam, bo to nawet wygląda dosyć nieźle, jak odstęp jest taki. Tutaj też robimy w tym momencie, żeby tutaj to było zasłonięte. Bardzo estetycznie to wygląda na ten moment. Także widzicie, coś tutaj się tworzy. Robimy to też tutaj, proszę Was bardzo. O, jest ok. I z tej strony zamykamy, żeby była kuchnia zamknięta. Jak widzicie, niestety w pewnych momentach będzie to wystawać ze ściany. Tutaj i tutaj. I ja w ten sposób zamykam to, robiąc taki myk. Zaraz wam wszystko pokażę. Słuchajcie. Robimy tak, tylko o, to się nam nie usunie. Bardzo estetycznie, proszę was bardzo. Tak, jak widzicie, on tutaj wystają nam te płótna, niestety, ale jak zamkniemy sobie to w ten sposób, troszeczkę co prawda zabierze nam to miejsca, ale już te płótna nie wystają i wygląda to dobrze. I już teraz możemy sobie, słuchajcie, zamknąć nasz pokój i mamy bardziej nowoczesne, słuchajcie, meble w kuchni. Dodatkowo i jeszcze jest rzecz, którą można zrobić w postaci tego, że możemy dodać klamki do właśnie tych płócien, jakby chyba tak się odmienia to. Także wejdźmy sobie w blaty i możecie wybrać sobie tak naprawdę obojętnie jaki blat, który będzie jako tako na klamkę pasować.
Może to być nawet ten, zmniejszyć go możecie do jakiejś tam opcji, sobie przykręcić i klikając przycisk Ctrl i 9 możecie sobie go do jakiejś tam wysokości, jak widzicie, przesunąć. Pamiętajcie jeszcze, że oczywiście musicie usunąć ścianę. Oczywiście o tym zapomniałem, żeby to się Wam nic nie snapowało, no ale najlepiej po prostu wykonywać to bez ścian i później po prostu dołączyć do tego ściany. Także patrzcie, jak to u mnie wygląda. Daję to na przykład tutaj, no i mamy jakąś taką klamkę, za którą niby można się złapać i jak widzicie otworzyć niby tą szafkę, która tak naprawdę jest szafką zabudowaną z płótna. Także to jest hit życia, ja uważam, te sposoby. Podziwiam ludzi, którzy są kreatywni i wynajdują takie rzeczy. No i dobrze, słuchajcie, mniej więcej jest już tutaj nasza kuchnia zrobiona, te rzeczy, które są najważniejsze i niby taki, słuchajcie, prosty sposób, a tyle może nam dać, to sobie też zabudujemy, żeby nasze płótno sobie nie wystawało. Proszę bardzo. No i tutaj damy sobie jeszcze kuchenkę, różne rzeczy, żeby to już dobrze wyglądało. Jaka kuchenka będzie tu pasować, może taka bardziej nowoczesna. Dajmy sobie jakąś lodówkę, to już nie ma zbytniego znaczenia, jakąkolwiek, może tą najdroższą, chociaż ta najdroższa nie jest zbytnio estetyczna. Tą białą dajmy na ten moment. I jest ok, jeszcze jakiś zlew by się przydał, czy ten czarny będzie idealnie tu wyglądał. Dodatkowo możecie sobie dodać tutaj jakieś rzeczy na szafki górne, co prawda mało co tutaj będzie pasowało, ale może coś sobie wynajdziemy, żeby jako tako to wyglądało, zaraz zobaczymy. Chyba że pójdziemy w prostą biel, chociaż tutaj wiecie co, prosta biel jest taka dosyć klasyczna, chyba że tutaj będzie jakaś taka prosta biel. No, to nie wygląda zbyt dobrze. No nie wiem, co o tym sądzę, ale no wygląda to w miarę okej. Ja postaram się, żeby to było wszystko jako tako stworzone z gry podstawowej, więc tak to wygląda. Ja sobie dokończę jakąś tą kuchnię i wiecie co, mogę ją nawet w sumie przecież do galerii wstawić, nie ma żadnego problemu. No dobrze, jak już zrobiliśmy naszą kuchnię, to pomyślałem, że jeszcze możemy jedną rzecz zrobić ciekawą, którą kiedyś zauważyłem. I to będzie taka, można powiedzieć, trochę wnęka z taką kanapą do posiedzenia, więc to też będzie dosyć ciekawe. Musimy tylko znaleźć jakieś fajne okno na trzy kratki. Nie musi ono być jakieś mega, słuchajcie, wielkie. Chyba po prostu to zależy jakby od tego, co wy wolicie i co wam się bardziej podoba. I ja bym zupełnie szczerze dał nawet jakieś takie, to tylko tak dla pokazania, także zbytnio się tym nie przejmujcie. I dalej musicie zobaczyć pewną rzecz, którą zrobię w tym momencie, a będzie to wybranie jakiejś danej szafki, mniej więcej podobnej kolorystycznie do tego. Ta jest nawet nie najgorsza, jak ona wygląda od tyłu. No to wygląda całkiem spoko, więc zrobimy to w ten sposób, że na samej górze tutaj ustawimy to. Zobaczycie, wy się nic nie przejmujcie, to wszystko będzie naprawdę dobrze wyglądać. Pamiętajcie, że wszystko musi być równo, bo jak jest równo, to efekt jest dużo lepszy. Takie coś samego ustawiamy na dole i teraz robimy taki myk, żeby zrobić specjalnie, słuchajcie, coś takiego że te szafki będą jakby odwrócone tyłem. Lepiej będzie, jak usuniecie, zgaduję, te górne szafki. O, i teraz to dużo lepiej działa, jak widać. Tadam, już mamy tutaj zbudowaną jakby sofkę taką, coś w tym stylu. Tutaj oczywiście to wszystko zostanie naprawione, te takie migające rzeczy, to się nie musicie tym przejmować. Teraz możemy zrobić podobną rzecz, jeżeli chcecie u góry, jeżeli nie chcecie, nie musicie, to również będzie dobrze wyglądało. Także oczywiście pamiętajcie, wszystko musi być w miarę równo, żeby nic nie było jakoś za wysoko, za nisko. Standardowo pamiętajcie, że wszystko to robię altem na klawiaturze z włączonymi tymi kodami, o tym musicie pamiętać, bo jak nie będziecie mieli tych kodów włączonych, no to niestety nic a nic nie zrobicie. Tutaj też postarajcie się, żeby właśnie to wszystko było równo z tej strony, jak widzicie nie jest, więc musimy to poprawić. Ok, jest w miarę równo. Naprawdę niełatwo się to robi, także tu trzeba się dosyć mocno skupić, powiem wam zupełnie szczerze, żeby to wyszło jako tako dobrze. I zobaczymy zaraz, jak usuniemy ścianę, jak to będzie wyglądać. No mamy taką, słuchajcie, wnękę, jak widzicie, i teraz musicie poszukać fajnej takiej sofki, żeby zrobić z tego miejsce do siedzenia. I słuchajcie, będzie to funkcjonalne, także jest to super. Gdzie jest ta sofka, o którą mi chodzi? Może to być na przykład taka sofa właśnie z dodatku, ale też mamy różne sofy, które nie są z dodatku, na przykład ta sofa. Ja sobie zrobię, nie wiem, z którą, która mi się poda najbardziej. Chyba ta jest taka fajna, dosyć nowoczesna. Podwyżamy sobie ją lekko, troszeczkę tutaj, żeby nie wyjechała, ale jak najbardziej, żeby zmieściły się dwie. Możemy ją tutaj wystawić. O, proszę bardzo. Tu nawet się zmieszczą się dwie na spokojnie. Proszę was bardzo. W ten sposób sobie robimy. Tutaj łączymy. O, i mamy, patrzcie, taką sofę do siedzenia. Tu jeszcze, jak chcecie, możecie dać fajnie kolumny, one będą fajnie wyglądać. Te spotkajmy się w szczególności, że zrobimy sobie tutaj takie jakby miejsce do siedzenia. To wygląda super, dobrać to trzeba kolorystycznie, no nie zawsze się, wiecie, w 100% w Simsach 4 kolorystycznie da dobrać. No to jest ten niestety dosyć duży problem, ale wygląda to naprawdę mega fajnie. Możemy to pomalować na jakiś fajny kolor, nawet ja bym tutaj, wiecie co, dał jakąś cegłę może? O, i będzie to takie, słuchajcie, miejsce do chillowania, jakby się udało jakieś poduszki załatwić z debuga. Ja zaraz czegoś poszukam, może się uda. Zawsze możecie na przykład z rzeczy, które są w grze, skorzystać i uznać, że są to na przykład poduszki, to też można uznać za jakąś taką mini podusię, która sobie tu na przykład będzie stała, proszę was bardzo. Co prawda nie wygląda ona na wygodną, ale jest okej. Myślę, że jak poszukamy jeszcze czegoś, to może to wyglądać fajnie, słuchajcie. Uwierzcie mi lub nie, ale w debugu tych rzeczy jest naprawdę masa i można tutaj naprawdę miliony rzeczy znaleźć, także pamiętajcie, wpisujecie debug tutaj w wyszukiwarce, jak macie wpisane wszystkie kody, które podam wam w opisie i możecie tutaj znaleźć naprawdę rzeczy superanckie, które wam się mega przydadzą. No nadal szukam czegoś na poduszkę, może niekoniecznie coś znajdę, ale Naprawdę szczerze powiem, że warto. Na przykład możecie sobie postawić o stanowiska do tutaj tezy spotkajmy się. Mamy ręczniczki, też można sobie na przykład ręcznik jako jakiś koc użyć, chociaż ręczniki to są i przecież normalnie w grze. Ja szukam jakichś poduch nadal. Szkoda, że z łuczkowych historii nie ma żadnych poduch, by się przydały, gdyby można było tworzyć poduszki. Powiem wam zupełnie szczerze, że ciężko mi jest znaleźć coś na poduszki, co by grało jako poduszka, pudełko na pizzę to niekoniecznie. No ale jak widzicie, macie tutaj naprawdę w tym debugu miliony różnych rzeczy, których możecie poszukać. No dobrze, to sobie to zostawmy. Tutaj mamy taką wnękę, pasuje, wygląda dosyć interesująco. Ja sobie dokończę, tak jak mówiłem, tą kuchnię i wstawię wam ją sobie do galerii na szybko. Macie w galerii ją, moje ID w galerii to kosmo, także możecie sobie ją pobrać. Tak na szybko taka stworzona, ale możecie sobie ją oczywiście zmodyfikować i po prostu pobrać, gdy wam się nie chciało po prostu tego tworzyć. Kolejny patent, który wam pokażę, to jest patent na doniczki, bo jak wiecie, niektóre doniczki w Simsach no, są niezbyt dobre, dobrze wyglądające. Na przykład ta obejmuje kilka i jeszcze i zobaczycie, o co mi chodzi. Ta też jest dosyć średnia, a naprawdę niektóre kwiaty są super, ale no takie doniczki w tym stylu nie będą wszędzie pasowały, więc możemy oczywiście sobie to zmienić. Mam tu wyłożone kilka kwiatów, które nam się przydadzą i kilka właśnie rzeczy, które przydadzą nam się do obudowania tych kwiatów, czyli właśnie takie rzeczy jak już wcześniej mieliśmy płótno i dodatkowo doszła nam tutaj kratka wentylacyjna, słuchajcie. Zobaczcie, co możemy zrobić na przykład z tym kwiatem. Bierzemy sobie to płótno, oczywiście niestety nie da się płótna duplikować, więc musimy sobie znowu wpisać płótno i jakby możemy obudować całego tego kwiata tym płótnem. Co prawda te płótno, jak widzicie, ma jakieś takie mini tekstury na sobie, ale ich z daleka naprawdę nie widać, więc wygląda to mega dobrze. I zobaczcie, nagle ten kwiat dostał nowe życie. Można go troszeczkę wycentrować. No czy w takiej donicy nie wygląda on 13 razy lepiej? To samo możemy zrobić nawet z takim małym kwiatkiem, kiedy sobie po prostu pomniejszymy w jakiś sposób nasze płótno. To jest oczywiście do wyboru, do koloru. Tutaj z tym kwiatem możemy również zrobić to samo, obudować tym płótnem w różnej właśnie tutaj z różnych stron i już wtedy mamy naprawdę nieźle wyglądający kwiat bez ponurej doniczki, tylko z doniczką nowoczesną. To też jest mega świetny pomysł. Zobaczcie, jak to dobrze wygląda. W przypadku większych kwiatów również mamy większe albo mniejsze, jak widzicie, te donice. No tutaj akurat to jest za duże, ale to by się sprawdziło, myślę, nawet dobrze. W tym przypadku ta się sprawdzi i tak dalej. Możecie próbować. O, to też jest dosyć fajne. Tutaj w tym przypadku to się na przykład bardzo sprawdzi, tylko odwracamy sobie to drugą stroną i zobaczcie, to ma różne warianty kolorystyczne, nawet jakąś taką czarną donicę możecie zrobić, gdybyście chcieli. Jak ładnie to obudujecie, to naprawdę będzie wyglądało to Superancko, mogę tyle powiedzieć. Zresztą zobaczcie sami, że wygląda to fajnie. I tak można robić z wszystkimi kwiatami, które występują właśnie w Simsach. Można próbować robić różne rzeczy. Chciałem też powiedzieć, że w Simsach również możecie zrobić kanapy w kształcie litery L, czyli tak jakby kanapy modułowe troszeczkę. Jak weźmiecie sobie te dwie kanapy z podstawowej gry, nazywają się one dokładnie tak, kanapa na każdy rozmiar, połączycie je sobie podczas trzymania przycisku Alt, robicie coś takiego, no i mamy właśnie taką kanapę w kształcie litery L, taką modułową. Troszeczkę co prawda jest tutaj taki mały, malutki glitch, jeżeli chodzi o to, natomiast nie wydaje mi się, że on by jakoś mocno przeszkadzał w tym, jak odbieramy naszą rozgrywkę, szczególnie że z daleka i to zupełnie tego nie widać i przy całej jakby grze myślę, że mało kto będzie zwracał na to uwagę. Tu już przechodzimy troszeczkę dalej, bo jeżeli macie dodatek uniwersytet, to też faktycznie możecie z tej kanapy zrobić kanapę modułową. Jak się dobrze postaracie, to wszystko oczywiście na alcie z sobą połączycie, to może to wyglądać naprawdę mega dobrze. Zobaczcie, w ten sposób to robimy i tutaj sobie zrobimy już zakręt, może troszeczkę wcześniej nawet, o tutaj. I też co prawda lekki mamy tutaj glitch, ale nie wygląda to jakoś mega źle, w ten sposób to wygląda. No i jeszcze możecie użyć na przykład z pokoju dzieciaków tych poduszek w jakimś kolorze i troszeczkę je zmniejszyć i na przykład postawić tutaj. Gdyby można było obracać obiekty, to byłoby to naprawdę bardzo pomocne, bo wtedy na spokojnie byśmy mogli sobie te poduszki obrócić. Te poduszki wyglądałyby wtedy jak położone normalnie na tej kanapie. No niestety w Simsach 4 jeszcze takiej opcji nie ma. Słuchajcie, i to jest tyle, co wam pokażę w tym odcinku. Gdybyście chcieli wiedzieć więcej, to oczywiście standardowo zachęcam, żebyście pisali w komentarzach. Napiszcie, czy w ogóle wiedzieliście o takim sposobie, że takie coś da się zrobić. No i ja niżej właśnie w opisie zostawię wam linki do kanałów, gdzie ludzie robią po prostu cuda i piękne rzeczy, bo ja po prostu nie mam takiej wyobraźni, więc nie zrobię tego, nie wymyślę tego, nie jestem aż taki cudowny, słuchajcie, ale gdybyście wy coś wymyślili nowego, czego jeszcze nie było, to możecie mi napisać, ja z chęcią to pokażę. A póki co dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku, zachęcam was do zasubskrybowania mojego kanału, do zostawienia łapki w górę i widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia, do następnego, cześć i pa pa.